Cześć, witajcie, ja jestem Siejson i widzimy się w kolejnym odcinku z tuningów nowych pojazdów z DLC The Contract w tym przypadku. Słuchajcie, mamy nowy motocykl o nazwie Western Reever, czy jakoś tak. Te nazwy są za trudne dla mnie. Wzoruje się on na pojeździe ARCH Method 143. <laughs> Co tu będę wam opowiadał, no kupmy go i przetestujmy. Oczywiście do agencji tam jeszcze jest miejsce 1 900 000, kurczę, takie sumy. Sumy są po prostu za duże moim zdaniem, za duże. Nic no. <laughs> Lecimy go stuningować, nie będę wijał bawełnę. Jest nasz Reever. Reever, chyba tak się to wymawia, no nie wiem, napiszcie mi, jak wiecie lepiej. No, dźwięk ma ciekawy, pancerz oczywiście na maksa. Podparcia, no jednoosobowy w ogóle niestety. Znowu. No, takie to trochę średnie. No, takie możemy dać ewentualnie. Hamulce, super hamulce, no taka bestia. No to i musi mieć najlepsze hamulce, no. To zawsze jest problem w pojazdach, że <laughs> mega przyspieszają, ale średnio hamują. Czekajcie, te albo to oryginalne też nie. Te oryginalne są ale ładniejsze, moim zdaniem. Błotnik przedni. Zostawmy oryginalny. Przednie siedzenie, co to jest? Przyjechał, to jest całość, jako komplet. To nam będzie pasowało fajnie do całości. Klaksona z interesją, światła. No, nie będą oryginalne. Te ksenony nie zawsze są fajne. Oznaczenia. Ok, to sobie pominiemy. Tablica. Oj, nie ta tablica. W ogóle czarna jest. Nie jest ta biała Sandra z napisem. Muszę to zmienić, potem są komentarze, że mam fajne tablice. Kurczę, to robiłem tak dawno, że szok i taki cudem się potem przeniosło po czasie. Niech będzie z karbonu ten błotnik. Kolor podstawowy. Teraz właśnie dobre pytanie, jaki byśmy wzięli sobie kolor tego pojazdu. Czy jak to na przykład... Czekajcie, bo jest altabne. Jak to ludzie tuningują? Wszystko jest niebieskie, to jak to ma wyglądać? Dobrze, zrobię tak, tak, tak. I teraz na przykład sobie zobaczę, o biały. Biały mi się podoba, to jest to. Dobra. Biały, <laughs> ładnie nam facet jakiś na Google Grafika dał jakieś ładne zdjęcie takiego białego. Ja wiem, że tam można jakoś pewnie kombinować i tak dalej, ale to nie do mnie. Śnieżna biel. Śnieżna biel jest taka bardziej czysta, taka biała bardziej, a ta... O, dodatki, dawaj, dajmy czerwone dodatki, patrz teraz. Tylko są trzy czerwone kolory. To były czerwone? Czekajcie, nie, tu jest troszeczkę wyżej, czy skierkowa czerwień. No i kurde, kolory tej czerwieni. Nie ma takie przed, nie wiem, czerwony, czerwony. O.
No a ta czerwień, ta nie, taka gorsza. No ekipy no nie mogę, bo nie mam levelu w ekipie, muszę <laughs> coś zrobić z tą ekipą w końcu, bo już mnie to denerwuje, nie wiem, czemu tak się w ogóle stało. Może przekroczyłem w ogóle jakiś poziom. Felgi no oryginalne są takie dość futurystyczne i są dość ładne, bym zostawił. Bo tam co mogę jeszcze, projekt opon nie mogę, no kuloodporne wypadałoby. Dym ekipy. O, damy czerwony dym. Gdzie to jest czerwony dym? A niech ma, kurde chłop. Szyby. Wow, ten przód mogę zmieniać cały. Serio, nie ma takie coś. Gdzie to taka? I tyle. Tak tu wygląda, tak to się prezentujemy. Nie wiem jak teraz, gdzie to się oddalić? Da się. A nie, z pierwszej osoby da się włączyć. Dobra. Tu jest tu ładną focie. O, znowu mi tutaj kursor leci, duży standard. Wiecie, jak ja gram na myszce, <laughs> to ciężko nad tym przynajmniej zapanować. Dobra. Coś się gram na padzie, nie na myszce oczywiście. Dobra. Ogólne statystyki tego pojazdu. O, czekajcie, tylko radio wyłączę. No, tak. To jest 72,78 punkta, z czego akceleracja ma na 100%, ale speeda ma na 81. Faktycznie jest mega szybki, patrzcie jak przyspiesza. Wow, nic jak z Cyberpunka. Napęd ma oczywiście na tył, to jest motocykl, raczej nie spotyka się, znaczy to poruszałem w ostatnim odcinku, ale raczej nie spotyka się motocykli, które mają napęd na dwa koła, że tak to powiem. Ale on jest szybki. Hamulce też nie są najgorsze, są super hamulcami. Przypominam taki błąd, że ja <laughs> ten pojazd na jedno koło tutaj sprowadzam, bo jak go dźwigam do góry, to cała... Znaczy, z tego co wiem, to w motorach jest tak, że jak macie hamulec przed, hamulec z tyłu i macie sprzęgło jeszcze, nie działa to niestety tak jak w rowerze, ale pojazd waży 205 kg, jednoosobowy i ma 5 biegów, bo jak tak robię, to wiadomo, jest mniejsza przyczepność, nie? Mniejsza trakcja. Handling ma na 66, czyli takie ponadprzeciętne bym powiedział. No tak hamuje dość dobrze, jak mamy jego na kołach wszystkich, nie? Przyspieszaniem. No tutaj maksymalny Vmax to jest 163 mile, co daje jakieś 260 km na godzinę, co jest, mi się wydaje, bardzo dobrym wynikiem tak naprawdę. Ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Możemy go sprzedać oczywiście potem za 1 140 000, tam szału w sumie nie ma. No, według plików gry to jest 93 mile jest prędkość Prędkość maksymalna. Jak gra, 120, 118 teraz. Też wiecie, oni to mierzą pewnie w jakiś dziwny sposób. 120 idzie wyciągnąć tym pojazdem, idzie sobie bez problemu. O, jedziemy. Coraz szybciej. 120 był max, 122, 128. 130 nie było. No i dobra, bo górkę teraz będziemy wolniej jechać. 127. 134 widziałem. Dałoby się tu wyciągnąć, się wydaje, te 160. Tylko nie na pierwszej osobie, nie? I nie w takim terenie. Oni to jest w takich torach specjalnych, z tego co wiem. Nic, no jak macie jakieś pytania, czy wam się podoba, czy nie, dajcie znać w komentarzach. Ja na razie kończę nagrywanko na dzisiaj tego odcineczka. Wow, aż się przerzuciłem. Dajcie znać, czy waszym zdaniem ten pojazd jest warty prawie 2 milionów. <laughs> Wiem, że to są dwa napady na Cayo Perico, no ale ogólnie czy kupilibyście go? Pełna felga z tyłu. Coś niesamowitego. Nic. Dzięki za uwagę, mówi do was Siejson. Widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Myślę, że za niedługo. Tak co, na razie, cześć.